No jak sie panu podobo moja robōtka? Żyleta, niy? No. Jak chropowate? No godołem panu, że to z ziebrōwki, no. Pytoł sie pōn, czy mōm jaki materiał, no godołem, że mōm ziebrōwkã, no. Inny drōciku niy mōm, no szōstka jeszcze tam sie trafi, wiy pan, no ale to szōstki to je mało, a tego to mōm cały garaż, no. Godołem panu, niy dygotoj pan, bo sie fuknie jeszcze to na corno, mōm tyż takigo sprejka w dōmu, no. A no niyroz zostaje u klienta, to sie weźnie, wiy pan, niy, w rozliczyniu, no. <laughs> No. Jakby pōn chcioł, to nawet panu taki rower wyspawōm z tego drutu, tyle go mōm, no pewnie. Niy mrudź pan, bo tego nawet wojna nie, wojnę przeżyje to barierka. No mówię panu, no. Ile takich już zrobiłem, to chyba za sześć na tydziyń robię, no. Ludzie kupują, no. No niy mōm co z tym drutem zrobić, no. Z 15 chałupy postawiłby, zostanie jeszcze, no. Próbuję jakoś, no. No dlatego tanie liczę, no. No i ile, no. Materiałem to 3800 będzie okej, mi sie wydaje, no. Jeszcze w gratisie panu to fuknę tym szprejem, no. Będzie okej, niy? No. No idź pan po pieniądze, bo ja lubię pieniążki, no, <laughs> liczyć. Dzisiaj weekend to. Dobra, no to czekam. <laughs> Ja to mam łeb jednak. I te spawy takie idealne. Uf.